O-o.
Co o? A jak?
Skrzynka się otworzyła.
A, tak.
Zatrzymaj się ten.
Skrzyneczka otwarta jest.
Tak.
Wy, wypadnie nam klin.
Wiem właśnie. Ale za, za, zapiął skrzyneczkę. Niech cię szlak.
Ernest, a wiesz o tym, że to jest twoja wina? Zam zamykałem skrzynkę.
Eee, stój, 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 stój!
No przecież uważam.
Ojcu, ojcu byś po drodze przejechał, bo on już, on już wysiadał.
Aha.
Ja wychodzę, on jeszcze jedzie.
Co Adam, zamek puścił, nie?
Zamknięte było nadal, tylko że ten pas jeszcze mi.
A mieliśmy na młodego uważać. A skrzynki my nie zamknęli.
A kto kierowcą był?
Ale ja przeszedłem, było całe wszystko. Zamknięte.
Nie wiem, że kierow, kierowca sprawdza stan techniczny przed wyjazdem?
A kto nie domykał? To fakt, nie? No ale co zrobisz? Szybko, szybko, nie?
Ty, no, powiem ci, że tutaj nic nie widać. To tutaj na tym stawie miał być?
Gdzieś tam nawigacja pokazuje według tego gdzieś tu.
Będziemy szukać samochodu widmo.
Dobra, to idźcie zobaczyć.
Idziemy najpierw zobaczyć.
No i?
No na razie nic nie widać, niby, niby woda jest przejrzysta. Tutaj są jakieś ślady, widzę. A wy, wyraźnie widać, że wjeżdża do, do, do wody.
No. Nie wiem, kurwa. Czekamy na gościa z gminy, niech pokaże.
Niech ten ktoś przyjedzie, niech nam to pokaże, bo...
Bez sensu, to helikopter albo dźwig, albo co. Ja pierdzielę.